Cześć moi kochani, witam Was bardzo cieplutko. Jak widzicie, teraz zapraszam Wagę. To jest horoskop na wrzesień dwa tysiące dwudziesty drugi rok i oczywiście horoskopy będą się pojawiały we wrześniu i one będą między, jeden będzie na przykład między pierwszym a dziesiątym, później będzie między dziesiątym a dwudziestym i od dwudziestego do końca miesiąca. I horoskopy miłosne też będą oddzielne dla każdego znaku zodiaku, ale teraz robimy taki ogólny wgląd, dobrze? No i zobaczymy, co tutaj właśnie uwagi we wrześniu się nam pokaże. Tu widzicie, na, na górze są um, zdjęcia, rysunki, grafika. Jest serce, to związano coś z uczuciem, są pieniądze, jest szczęście, są tajemnice, mandala jest, psychika. No zobaczmy, kochani, co tutaj nam wszechświat powie, co uwagi będzie we wrześniu. Jak ten wrzesień się zacznie? Jak ten jesienny czas się rozpocznie? Waga. Waga. Dziękuję. I teraz chciałabym zobaczyć, co, co Cię będzie właśnie cieszyło z, z poziomu serca, miłość, jakaś miłość do czegoś, do kogoś. Jak w sprawach miłosnych międzyludzkich będzie uwagi we wrześniu? Przepięknie, rycerz kielichów. Jeśli chodzi o pieniądze we wrześniu, pieniądze, sfera ta materialna, uwagi. Jeśli sprawy takie, które cieszą, co dobrego, co będzie Ci cieszyło, co sprawi Ci radość przy słoneczku, waga we wrześniu. Jeśli chodzi o może jakieś rzeczy ukryte, tego nie wiesz, na co powinieneś zwrócić uwagę, bacznie, na co uważać we wrześniu, to tutaj gdzie jest ten list dla wagi. I jeśli chodzi o to we wrześniu, wago, co sprawi, jakie, jakie sytuacje, sprawy ludzi, co ogólnie może sprawić, żebyś czuł tą harmonię, radość wewnętrzną. Co to będzie we wrześniu dla wagi? Przesłanie anielskie będzie później. Teraz zobaczymy sobie, od, od, zaczniemy od tego. I tutaj macie, kochane wagi, miłość, jeśli chodzi coś, co będzie płynęło z głębi serca, coś, co będzie ci sprawiało radość. Może być tego tak naprawdę dużo w relacjach, w związkach międzyludzkich. Będzie przepięknie, także ty będziesz zadowolony, szczęśliwy i ludzie też w twoim otoczeniu. Jeżeli jesteś w związku, to myślę, że ten czas będzie bardzo romantyczny, będzie, będzie ciepły, tro-, będziecie się troszczyć o siebie nawzajem, będzie dużo randek, spotkań, odnowienie przysięg, wszystkiego, ale bardzo fajna karta. Zobaczcie, ta osoba wychodzi z miłością, tak? Patrzy swoimi oczami błękitnymi prosto na nas, to znaczy jest szczera na ten moment w zamiarach. Przepiękna, przepiękna energia miłości, która będzie ciebie gdzieś tam otulać we wrześniu. Jeżeli chodzi o miłość, jest pięknie. Jeśli chodzi o sferę materialną, poprawi się. Wcześniej mogło cię coś niepokoić, ponieważ wcześniej była ta piątka mieczy. To znaczy, no, był jednak, yy, był jakiś stres, były jakieś tam zmartwienia, wcześniej te mieczowe karty, tak? Ale szóstka to jest jedna z tych takich najbardziej pozytywnych w mieczach, która właśnie mówi o odchodzeniu od problemów. To znaczy w sferze finansowej zacznie być dobrze, przestaniesz się martwić, dostrzeżesz jakieś światełko w tunelu gdzieś, co będzie mogło poprawić twoją sytuację na twoją korzyść. Z tego powodu będziesz, wago, zadowolony we wrześniu, że zaczyna się poprawiać, idzie coś w dobrą stronę, w dobrym kierunku. Może też być, że znajdziesz rozwiązanie z kłopotów swoich. Jeśli chodzi o to, co może wagę, powiedzmy, ucieszyć, uradować, to właśnie finansowe. Jeśli chodzi o zdrowie, na pewno będziesz się dobrze czuł we wrześniu, będzie się poprawiać. Jeśli chodzi o sferę materialną, tak? Będziesz ogólnie zadowolony. Co najbardziej cię ucieszy, to to, że coś sobie wypracowałeś, no zasłużyłeś na to i masz ten radosny czas. Widzisz? Tutaj jest dziewiątka denarów. Tej osobie niczego nie brakuje. Ona się bardzo cieszy z tego, co sobie tutaj wypracowała. Ma, to jest jej, kupiła sobie, nabyła i cieszy się. To znaczy tak, waga powiedzmy zmieniła sobie wystrój domu, kupiła sobie <laughs> nowy czajnik, kupiła jakieś fajne ciuchy, cokolwiek to jest, to cię będzie po prostu bardzo cieszyło, bo to jest to twoje, tak? I będziesz bardzo z tego korzystać we wrześniu. Taka radość jest. Jeśli chodzi właśnie o te sprawy finansowe, czuję, że nie będzie problemów. Będziemy sobie wgląd robili w trakcie miesiąca, bo widzę, że jeżeli chodzi o finanse, to raczej idzie to w dobrym kierunku. I teraz na co może zwrócić uwagę, co jest ważnego, co może jest skryte. I tutaj masz kartę, która mówi o tym, że ukrywać możesz to, że jesteś tak naprawdę już daleko od jakiegoś cierpienia, zmartwień i jesteś gotowy prawie do działania. Sądzę, że w twoim życiu musiało coś wcześniej nastąpić, uwagi, co spowodowało cierpienie, zmartwienie. Mogło to być w relacjach z ludźmi, mogłoby to sfera finansowa, mogłoby coś jeszcze innego być, Coś, co cię martwiło, teraz zwróć na to uwagę, spójrz, że tak naprawdę to cierpienie, to zmartwienie odchodzi. Ty już jesteś zregenerowany, pełen sił, żeby rozpocząć czy tam nowy rozdział w swoim życiu, czy po prostu stanąć i wrócić do gry, tak? Już tutaj jest, jesteś po tym, powiedzmy, czasie trudnym, yy, przetransformowany, zregenerowany, wszystkie cząsteczki w tobie wróciły na miejsce i jesteś wystarczająco silny, zwróć na to uwagę, że możesz już coś rozpocząć. Dla osób, które czują właśnie jeszcze nie do końca tą swoją siłę, to może być ważne to, że nie wchodź w żadne konflikty, nie rób sobie trudnych sytuacji, takich, które od razu wymagają, e, wiadomo, siły fizycznej, psychicznej, e, ogólnie takiej motywacji e, działania, tak, tak jakbyś miał z czymś walczyć, z przeciwnościami losu. Jeżeli tego nie czujesz, to zwróć na to uwagę, że potrzebujesz może więcej odpoczynku. To tutaj jest kwestia bardzo indywidualna, ja czuję, niektórzy może już się zregenerowali, a niektórzy może właśnie tego nie zrobili i powinni to zrobić, tak? Uważaj na, na swoją po prostu psychikę. Tu najbardziej psychika, tak? Chodzi o to, czy nie przyłapujesz siebie ostatnio na tym, że jest ci bardziej smutno, czy coś. Także tutaj jest czas, yy, wiesz, jeśli to jest taki odpoczynek, to może to być związane z różnymi i, i wzięciem dni wolnych, przestanie, przestanięcie się martwić tymi problemami, które z reguły cię martwią, pojechanie na jakiś kurort, na jakąś wycieczkę, na wieś, żeby odpocząć. To zależy, gdzie mieszkasz, jaki, co masz dostępnego. Ale dla niektórych może być tak właśnie, że czas właśnie takiego, no nawet takiego detoksu, tak? I jednak odsunięcie od wszystkiego i w miarę twoich możliwości nabrania dystansu do jakichś tam problemów albo w ogóle wyeliminowanie na ten czas ich. To to, co jest dla ciebie najważniejsze. Coś musisz się skupić, tam jest skryte, w tym liście napisane, właśnie jeśli chodzi o, o to, co albo cię wcześniej martwiło i ty do tej pory nic z tym nie robiłeś, bo tak jakbyś mm, próbował być silniejszy, ale może już jest ten czas, kiedy masz wystarczająco siły, ale inna grupa właśnie może powinna tutaj jakby wrócić na te łoże i odpocząć od wszystkiego, co się działo w jej życiu, tego chaosu. To ja myślę, że to jest bardzo indywidualnie dla wagi.
Co pomoże uzyskać Ci harmonię, radość, yy, jeśli chodzi właśnie o Twoją psychikę, tam masz mandala. No i tutaj masz kartę słońca. Rób wszystko, ja uważam, co Cię bardzo, bardzo cieszy, co lubisz robić. Jeśli lubisz na przykład rysować, malować, no to chwyć za pędzel, za ołówek. Jeśli lubisz na przykład tańczyć, to potańcz. Jeśli lubisz towarzystwo, staraj się przebywać z ludźmi. Karta Słońca pokazuje, rób to, co Cię naprawdę cieszy. Ale naprawdę to jest radość, to nie jest udawana nakładanie maski, tylko wewnętrzna radość. Jeśli lubisz przebywać na łonie natury, iść do lasu, nie wiem, położyć się sobie na ziemi, poturlać siebie, sobie z górki, to po prostu rób wszystko, co powoduje uśmiech na twojej twarzy. To dla ciebie jest bardzo potrzebne, wskazane. Także teraz przejdziemy sobie do przesłania anielskiego dla wagi na cały wrzesień. Co góra, co aniołowie, archaniołowie chcą ci w tym momencie powiedzieć, to jest ważne, to jest ta karta. Twórczy projekt. Twoja dusza pragnie wyrażać się twórczo. Podążaj za nami, a natchniemy Twe życie artyzmem i kreatywnością. Twórcza ekspresja napełni Cię witalnością i ekscytacją, ponownie rozpalając Tobie pasję życia. I widzicie? Jednak dla niektórych może być to to. To jednak na co powinniście zwrócić uwagę, co ja mówiłam, ta pierwsza grupa, która powinna wrócić do gry. Pasja życia, że starczy już być w takim letargu. Trzeba wstać, bo już jesteś gotowy do czegoś. To dla tej pierwszej grupy to jest. Także dla wagi życzę wszystkiego najpiękniejszego. Nie zapomnij zostawić mi kciuka w górę, łapkę w górę, kliknij. Jak nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zapraszam, wtedy będziesz mógł sobie na czacie porozmawiać z moimi przyjaciółmi. Także trzymajcie się, moje kochane wagi, i wracamy później w trakcie miesiąca do horoskopów. E, tych horoskopów takie, które pojawiają się co dziesięć dni, takie głębsze, miłosne i te takie zwykłe. Trzymajcie się, buziaki.